I dzisiaj do nas z Warszawy przyjechały dwie cudowne gościnie. Marta Lipczyńska-Gil, ilustratorkę Nikę Jaworską-Duchnińską. Poczytamy po rymu. Jemy. No to co?
Kto zaczyna?
Jeden hart to już fart.
Dwa charty to duet uparty.
Trzy charty w lesie. Echo.
Nie.
No brawo!
Pięć chartów w ogrodzie liże kota po brodzie. Myślicie, że to jest możliwe? Myślę, że tak. Nie ma definicji, wydaje mi się, książki jednej, <laughs> niepodważalnej. Jest to spotkanie. Przede wszystkim spotkanie ludzi i gdzieś jakiejś energii, która może inspirować, może też irytować, może złościć. Coś, co wywołuje emocje. Widzę właśnie, jak rymowane teksty i właśnie takie absurdalne, takie nieoczywiste w ogóle połączenia. Salwy śmiechu, uczy w ogóle słownictwa nowego. Dobrze mi z tym, <laughs> że rymuję, że czuję, że rymuję.
Ten kot wlazł na płot, drugi za nim woła. Czeka na ciebie szkoła.
Jeden rozlał mleko, bo do miski miał daleko. Drugi pobiegł do niego, by przywitać się z kolegą.
Jeden króliczek gryzie serniczek, dwa króliki idą do fiki.
Nasz pies nazywa się
Masło.
Loki ma kręcone
Ciasto.
Ciasno.
Dwa syjamskie koty wchodzą na płoty, spoglądają z góry na myszki i szczury.
Szósty syjam chciałby zjeść mięsko, chociaż nie ma mięska, pusta jest miska.
Kot wpadł na płot i złamał łapkę, poradził mu kot Knot, by zjadł rybią papkę. Wskoczył do domu, nie powiedział nikomu.
Gosia z Fiki robi triki. Gosia w Fice harcuje, czyta, skacze i maluje. Gosia między książkami fika i pomyka jak dzika. Tyle na razie wymyśliłam, ale mogę pomyśleć jeszcze.